Ile razy zastanawiałeś się, co powstrzymuje cię przed postępem, przed realizacją tego, czego tak bardzo pragnie twoje serce? Być może odczułeś ciężar straconego czasu, odłożonych planów i szans, które wymknęły się z twoich rąk. Ale dzisiaj, za pozwoleniem Najwyższego, przynoszę ci transformującą wiadomość o tym, jak pokonać prokrastynację. Poczuj wezwanie, aby usłyszeć coś, co może zmienić sposób, w jaki przeżywasz swoje dni, i dostosuj się do boskiego celu, który Bóg przygotował dla ciebie. Pośród ciszy twojej duszy słyszę wołanie, które kierujesz do Ojca. Pragniesz osiągnąć tak wiele, ale czujesz ciężar czasu, który wydaje się uciekać z twoich rąk. Dziś przychodzę do ciebie jako posłaniec światła, niosąc słowa, które są niczym niebiańskie nasiona dla twojego serca. Bądź uważny, ponieważ Najwyższy ma plany, które wkrótce zakwitną w twoim życiu, ale do tego potrzebna jest odwaga i wytrwałość. Widzę, że często pozwalasz, aby strach i wątpliwości powstrzymywały cię przed podjęciem pierwszego kroku. Jednak Ojciec przypomina ci, że nie dał ci ducha tchórzostwa, lecz mocy, miłości i samodyscypliny. Każdego dnia, kiedy odkładasz na później to, co wiesz, że jest ważne, twoje powołanie wydaje się bardziej odległe. Ale mówię ci, dziś jest właściwy dzień, dziś jest czas na działanie. Kiedy poczujesz, że brakuje ci siły, pamiętaj, że nie idziesz sam. Pan zastępów jest tym, który cię podtrzymuje swoją wierną prawicą. To On odnawia twoje siły, jak orły, które latają wysoko i daleko. Dlatego powstań i zdecyduj w swoim sercu, że czas na zwycięstwo zaczyna się teraz. Prokrastynacja nie będzie miała już nad tobą władzy. Zostałeś stworzony na obraz i podobieństwo Boga, a w tobie tkwi ogromny potencjał do wielkich rzeczy. Jednak ten potencjał musi zostać aktywowany przez twoją wiarę i działanie. Samo marzenie nie wystarczy, trzeba działać. Pamiętaj, że nawet najmniejszy krok w kierunku twojego celu jest potężniejszy niż największe marzenie, które pozostaje tylko w twoim umyśle. Widzę, że masz wiele pomysłów, wiele planów, ale często gubisz się w chaosie, od czego zacząć. Posłuchaj tego słowa. Priorytet. Najpierw szukaj Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a wszystko inne będzie ci dodane. Kiedy stawiasz Boga w centrum swoich decyzji, On prowadzi cię właściwą drogą, a ty nie będziesz chodził w ciemności.
Istnieje subtelna pułapka, którą wróg próbuje przed tobą postawić – rozproszenie. On wie, że jeśli uda mu się ukraść twoją uwagę, ukradnie też twoją produktywność. Dlatego przywdziej zbroję Bożą i opieraj się tym pokusom. Trzymaj oczy skupione na Jezusie, autorze i dokończycielu twojej wiary, a wszystko, co robisz, będzie się powodzić. Dziś niebo mówi ci, że nadszedł czas, aby siać, abyś mógł zbierać we właściwym czasie. Co masz teraz w swoich rękach? Użyj tego, ponieważ Bóg błogosławi tych, którzy działają z tym, co już posiadają. Pamiętaj o historii talentów. Ten, kto był wierny w małych rzeczach, otrzymał dużo więcej. Tak będzie z tobą, jeśli będziesz pilny. Widzę przed tobą otwarte drzwi, ale potrzebna jest też odwaga, aby przez nie przejść. Nie pozwól, aby strach przed tym, że nie jesteś gotowy, cię sparaliżował. Bóg nie powołuje przygotowanych, On przygotowuje powołanych. A ty zostałeś powołany do wielkich rzeczy, do przynoszenia owoców i chwalenia Jego imienia we wszystkim, co robisz. Czas jest cennym darem, który ci został dany. Każda chwila, która mija, jest okazją do zrobienia czegoś, co oddaje chwałę Bogu i buduje twoje życie. Doceniaj czas jako boski zasób i nie marnuj go na rzeczy, które nie mają wiecznego znaczenia. Proś Pana o mądrość, aby rozpoznać, co jest priorytetem. Czuję w sobie, że Ojciec pragnie, abyś uwolnił się od ciężaru winy za stracony czas. On jest Bogiem odnowy i może przynieść nowe początki we wszystkim w twoim życiu. Powierz Mu swoją przeszłość, zaufaj Mu swoją przyszłość i żyj w pełni teraz. To jest klucz, aby twoja dusza znalazła odpoczynek i cel. Nie pozwól, aby opinie innych były łańcuchami, które cię wiążą. To, co się liczy, to to, co Bóg o tobie myśli. Nazwał cię ukochanym dzieckiem, odkupił cię i dał ci nową tożsamość. Idź z tą pewnością, wiedząc, że to Jego przychylność otwiera drzwi, a nie aprobata ludzi. Kiedy pojawią się trudności, a one nadejdą, pamiętaj, że to w twojej słabości moc Boga się doskonali. Nie poddawaj się, ponieważ każdy pokonany przez ciebie trud przybliża cię do wypełnienia twojego powołania. Ojciec jest z tobą na każdym kroku, wzmacniając cię i prowadząc właściwą drogą.
Wdzięczność jest potężną bronią przeciwko prokrastynacji. Zacznij każdy dzień, dziękując za to, co już masz, i za możliwości, które mają nadejść. To zmienia Twoją perspektywę i daje Ci energię do działania. Kiedy Twoje serce jest pełne wdzięczności, Twoja dusza porusza się z większą lekkością i radością. Reszta tekstu może zostać przetłumaczona w kolejnym kroku, jeśli sobie tego życzysz. Uśmiechnięta twarz o uśmiechniętych oczach, czy ta część jest zgodna z Twoimi oczekiwaniami?